Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jak rozdzielić sobie imię i nazwisko w poszczególne kolumny oraz znaki w ten sam sposób za pomocą narzędzia tekst jako kolumny oraz za pomocą formuł. A więc zacznijmy. Mam tutaj dwa arkusze zrobione. Jeden jest NZR, czyli niezrobiony i zrobiony. Będziesz mógł sobie podejrzeć, udostępnię Ci go pod tym adresem. Znajdziesz go także pod filmem. A więc zacznijmy sobie może od imienia i nazwisko. Jest tutaj w danych takie narzędzie jak tekst jako kolumny. I zaznaczymy sobie tutaj typ danych źródłowych rozdzielany, czyli znaki takie jak przecinek czy tabulacja i oddzielają pola. My mamy tutaj spację, więc to sobie zaznaczymy. No i klikamy tutaj teraz w ogranicznikach tutaj tą naszą spację. Widzisz, że tutaj się ten tekst rozdzielił. Klikamy sobie dalej. Miejscem docelowym będzie tutaj ta komórka C2. I wciskamy zakończ. Czy zamienić? Zamienić. Pierwszy temat mamy zrobiony. Teraz zajmijmy się tymi znakami. Zrobimy sobie tak samo. Znowu tutaj typ pliku rozdzielany, ale tym razem to nie będzie spacja, tylko będzie myślnik. I klikamy sobie dalej. Komórką docelową będzie komórka C10. Wciskamy zakończ, OK i mamy tekst rozdzielony. Teraz zrobimy sobie to samo formułami. Zaczniemy od imienia. Wykorzystam sobie tutaj dwie funkcje. Pierwszą będzie lewy. Będziemy szukali w tym tekście. Liczbą znaków natomiast będzie funkcja znajdź. Będziemy szukali tej spacji tutaj w tym tekście i będziemy musieli sobie odjąć 1 od tego wszystkiego, żebyśmy nie mieli spacji.
Zaraz Ci pokażę, o co chodzi. Skopiuję sobie tutaj to. Zobacz, że tutaj spacji nie ma, a jeżeli nie wstawiłbym tego -1 i skopiowałbym sobie wartość, to spacja tutaj jest. A my tej spacji po prostu nie chcemy, dlatego odejmiemy sobie -1. Teraz zajmiemy się nazwiskiem. Skorzystamy z takiej funkcji fragment tekstu. Naszym tekstem będzie tutaj ten tekst. Liczbą początkową będzie funkcja znajdź. Będziemy szukali tej spacji w tym tekście. Dodamy sobie teraz 1. Widzisz, że tutaj odejmowaliśmy, a tutaj sobie, żeby tej spacji nie było, dodamy po prostu 1. Natomiast liczbą znaków, no to mamy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Damy załóżmy 20 znaków, bo różne mogą być długości nazwiska. Wciskamy sobie OK. I przeciągamy w dół. Imię, nazwisko mam zrobione. Teraz zajmiemy się tymi znakami tutaj. Wciskamy sobie znak równości, funkcja lewy, ten tekst w tej komórce i liczbę znaków 2. Mamy zrobione. Teraz zrobimy sobie funkcję prawy, ten tekst, liczba znaków 3. Teraz zajmiemy się środkiem. Skorzystamy z funkcji fragment tekstu. Będziemy szukali w tym tekście. Liczbą początkową będzie funkcja znajdź. Będziemy szukali myślnika w tym tekście. Dodamy sobie 1, a liczbę znaków wstawimy 3. I w tym momencie mamy wszystko zrobione narzędziem tekst jako kolumny i formułami. Dzięki, pozdrawiam.